Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w moich pustaczkach. Wysypuję, hałasuję i zaczynam. Ups. Zaczynam jak zwykle od produktów chemicznych. Zużyłam dwie wody do żelazka. Te najzwyklejsze, te najtańsze z Wiza. Woda jest fajna, jest tania, miło, sympatycznie pachnie. Nie tak intensywnie jak te z Comforta, ale bardzo je lubię. Także polecam, jeżeli chcemy zaoszczędzić troszkę pieniążków na wodzie. Kupujemy je na promocji. Czasami są po 69 pensów, a czasami kupujesz dwa za funta, także wychodzi wtedy 50 pensów za butelkę. Następnie jest tutaj zielone jabłuszko Fairy, jeden z najlepszych płynów do mycia naczyń. Myślę, że jeżeli chodzi o ten produkt, to nie ma on sobie równych. Jest najlepszy i taka jest prawda. <laughs> Polecam, jeżeli jeszcze ktoś gdzieś nie używał, kupcie, a na pewno zakochacie się w tym produkcie i nie będziecie chcieli zmieniać. Aczkolwiek ja dużo kupuję innych produktów, żeby po prostu za każdym razem sprawdzić, powiedzieć to samo. Nie, Fairy jednak jest najlepszy. Następnie Comfort o zapachu kwiatu wiśni i słodkiego groszku. Piękny zapach. Dosyć długo się utrzymuje na ciuchach, na pościeli. Jak nie mam kulek, to zdarza mi się kupić właśnie coś z Comfortu lub z Lenora. Bardzo lubię te dwa płyny. Tutaj on jest perfumowany. Jak możecie zobaczyć ten znaczek tutaj. Nie chcę się sfokusować, ale Mazia coś tam wymodzi. O, jest. Także bardzo fajny, polecam. Długo pachnie. Fajny. Polecam. I to było wszystko z chemii. Dzisiaj nie jest zbyt długi, nie będzie zbyt długi filmik. Farba do włosów. Pierwszy raz robiłam ten oto kolorek. Troszkę wyszedł mi bardziej pomarańczowy, tu jest bardziej czerwony na opakowaniu, ale jest naprawdę fajny. Nie widać tutaj tego koloru tych włosów. Jest różnica, ale ja jestem bardzo zadowolona i myślę, że przez okres wakacyjny będę właśnie robiła sobie włosy tą farbą.
Jeszcze nie, ale może za miesiąc, za 2-3 tygodnie odświeżę kolorek. Bardzo fajna farba, spłukuje się i zmywa równomiernie. Wiadomo, że te kolory czerwony, fioletowy szybciej się zmywają, ale ja bardzo lubię tą farbę i polecam ją naprawdę z czystym sumieniem. Następnie opakowanie po płatkach kosmetycznych z cienia. Bardzo, bardzo lubię. Teraz wzięłam na wypróbowanie płatki w Saverze, ale o tym powiem, jak mi się już skończą, a te polecam bardzo serdecznie. Następnie dwa produkty męskie i tu jest Cool Blue, jest to żel do mycia ciała, ale tak, sam żel do mycia ciała. Pachnie obłędnie, nie wysusza, miło się tym produktem myję. Z tego, co Misiek powiedział, że może być. O tak, stwierdzenie może być, czyli jest dobry, bo jakby był bardzo dobry, to by powiedział, że dobry. Tak, zawsze tak jest, takie opinie <laughs> miśkowe fajnie brzmią. Woda kolońska to jest po goleniu i jest to Balea. Dostał on ten perfum w paczce od mojej kochanej cioci, którą bardzo serdecznie polecam. Powiem Wam, zapach jest bardzo ładny. Bardzo przypadł Miśkowi do gustu. Naprawdę pachnie długo i intensywnie jak drogie perfumy oryginalne. Powiem Wam, co jeszcze. Jedyny minus to to, że nie ma psikacza, ale Misiek sobie przelewał do małych buteleczek i wtedy używał, psikając się nim, a nie używając na pogoleniu, bo on tak nie lubi. A szczególnie, że ma brodę i się teraz nie goli. Oprócz tam, wiecie, tam gdzieś, ja się nie znam na goleniu brody, na szczęście. <laughs> Na szczęście nie. Moglibyśmy podyskutować o usuwanie wąsika, ale brody na szczęście nie. Kochani, jeżeli macie okazję zakupić waszym mężczyznom albo wy panowie, moi drodzy, macie gdzieś dostęp do właśnie tych kosmetyków z tej firmy, bardzo serdecznie polecam ten zapach, a akurat ten konkretny produkt, z tego względu, że Misiek powiedział, że dobry.
I ładnie długo pachnie. O tak. Następnie jest to kremik do twarzy z Yves Rocher i tu jest krem na dzień. Powiem Wam, że krem na dzień był o wiele lepszy niż krem na noc z tej serii. Fajnie się wchłaniał, ładnie, sympatycznie pachniał, wylizany prawie do końca. Ładnie nawilżał, świetnie sprawdzał się pod makijaż. Tutaj było, że on jest do suchej, bardzo suchej skóry, twarzy, cery. Myślę, że nie był on jakiś takim rewelacyjnym kremem, gdzie robił on efekt wow, ale kupię go na pewno ponownie, wrócę do niego, bo jest ciekawy i fajny. Myślę, że mogę go polecić, także jestem na tak. Następnie kremik również z Yves Rocher, już trochę wyższa półka, jest to seria Lifting Bio. Już Wam pokazuję, jak on się tutaj prezentuje. Przepraszam za moje drżenie rąk. Krem fajnie pachnie takim lekkim anyżem. Troszkę jakby miętą, troszkę anyż. Bardzo ciekawa tutaj jest właśnie barwa zapachowa. Świetnie nawilżał. Krem jest bardzo tłustym kremem. Jeżeli nie lubicie natłuszczenia takiego mocno widocznego na twarzy na noc, bo to jest krem na noc, to Wam nie przypadnie do gustu. Ja bardzo lubię czuć to nawilżenie właśnie. Jeżeli się mi skóra świeci, to znaczy, że jest wszystko fajnie, dobrze. Ja lubię takie gęste, treściwe kremy i bardzo, ale, ale to bardzo przypadł mi do gustu właśnie dokładnie ten kremik. Także na pewno jak będzie na promocji, zakupię go jeszcze raz, bo niestety już nie mam go w swoim posiadaniu. Zostały mi jeszcze dwie próbeczki i jeden kosmetyk z kolorówki dzisiaj. I tutaj mamy z Perfecty Age Control i tu jest Extra Oils, przepraszam, tu Extra Oils, moc 4 olejków młodości i to było plus 50. Dostałam to od jednej z Was, taką próbeczkę. Wiecie co, Perfecta bardzo miło mnie zaskakuje. Mają naprawdę dobre kremy. Już nie jest to moją pierwszą próbką i jestem naprawdę zadowolona z tych kosmetyków. Świetnie napina skórę, ładnie ją nawilża właśnie.
I tutaj jest niby z arganem, olejkiem arganowym, marula, jojoba i witamina C Lift. Bardzo fajny kremik, naprawdę. Świetnie mi się używało. On jest na dzień i na noc. Ja używałam go tylko i wyłącznie na noc. Był naprawdę fajny. Także nie wiem, jak się sprawdza na dzień pod makijaż, ale na noc jest naprawdę fajny. Naprawdę, naprawdę fajny. Także chciałabym mieć kiedyś taki kremik w pełnowymiarowym opakowaniu. Może nie plus 50, <laughs> jakieś chociaż 35-40 wystarczyło, ale chodzi mi konkretnie o ten krem. I tutaj jest co to było? Hydrolipidowy krem przeciwzmarszczkowy do cery suchej, odwodnionej i wrażliwej. Kochani, tutaj ta próbeczka, myślę, że fajny kremik, ale czy on był taki rewelacyjny? Nie wiem, nie zdążyłam wypróbować go tak do końca, żeby stwierdzić, czy on jest taki fenomenalny. Dobry krem, fajny krem, miło się stosowało. Miał lekki zapach, dosyć przyjemny, także musiałabym się zastanowić, czy bym chciała go kupić w pełnowymiarowym opakowaniu, ale taka próbeczka na pewno fajnie wypróbować. I ostatnim produktem, mianowicie jest to Maybelline i to jest eyeliner. Eyeliner w pisaku, a raczej był czarny, już jest wysuszony. Powiem Wam, że na bardzo długo starczał i fajnie malował te kreski. Ja byłam nim zachwycona. Ten produkt również dostałam od jednej z Was. Bardzo fajnie było go przetestować. Myślę, że kiedyś sobie go zakupię z tego względu, że był naprawdę dobry. Cóż, kochani, już wykończyłam swoje pokazywanie. Moje produkty zużyte lecą do śmieci, bo to są śmieci, także tam jest ich miejsce. Chciałam Wam tylko pokazać, przedstawić, co zużyłam. Następne pustaczki już niektóre dotykają denka, także do zobaczenia w następnych pustakach. Życzę Wam miłego dnia lub nocy. Pamiętajcie o tym, że jeżeli Wam się podoba mój filmik, zostawcie ślad po sobie oraz osoby, które jeszcze nie subskrybują mojego kanału, zapraszam serdecznie, jeżeli oczywiście macie na to ochotę i Wam się coś tutaj na tym kanale podoba. Pozdrawiam cieplutko, do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!